Siema, ja jestem Grzmoti i wbiłem max level na Solo Self Found HC. Czyli bez ani jednej wywrotki, bez AH, bez tradowania, bez jakiejkolwiek pomocy innych graczy na pierwszej postaci HC. Ale szczegół taki, że postać stworzyłem, zanim nawet oficjalne serwery powstały, czyli grałem po prostu na Classicerze, po prostu z hardcore addonem. No to pytanie, czemu tak długo mi zeszło? No bo po 40 levelu jest tak nudno, że postać sobie tak czekała na 50 poziomie ponad rok, potem poekspiłem trochę i znowu czekała. No tak po prostu dla mnie nie dało się. Nie jestem jakimś gigafanem ekspienia na wanili, ale koniec końców się udało i się nawet pochwalę, że normalnie zweryfikowany run. Trochę poopowiadam o tej przygodzie hardkorowej, a w tle będzie piękny klip, który mam zapisany, gdzie byłem bardzo blisko wywrotki. I dużo rzeczy poszło nie tak, jakbym chciał, zagrałem słabo, a wszystko zapoczątkował bug z wodą, gdzie Void mi wpadł pod tekstury i sobie tam chillował. I przepraszam za mój głos, ale ostatnie dwa levele dogrindowywałem w Winter Spring, a tam jest zimno, więc się przeziębiłem. Ogólnie fajny challenge, tylko do 30 levela, no może do 40, bo potem za łatwo jest. Może to kwestia klasy, bo nie grałem Warriorem, tylko Warlockiem, który jest jednym z bardziej OP, bo ma odpowiedź prawie na wszystko i ogólnie granie z petem jest dużo prostsze niż solo, jeśli min-maksujesz sterowanie nim. Więc proszę złych wniosków nie wyciągać, bo hunterzy i warlocki, nie wiem, czy dalej, ale dość wysoko byli w statystykach deadów, ale to wychodzi z tego, że do 10 levela po prostu hunterem jest bardzo łatwo umrzeć i większość tych wywrotek właśnie było do 10. A że 10 level nie bierze ci tak dużo czasu, no to ich było troszkę więcej. A co do Warlocka, no jak używa się wszystkich narzędzi, to jest no mega OP. Fear, Fel Domination, AOE Taunt, Sacrifice. Nawet jakieś elity, co normalnie grupy potrzebują do zabicia, to możesz solować. A Voidowy Sacrifice to jest prawie jak bańka od Paladyna, bo jeśli nie bijecie, nie wiem, 3-4 moby, no to normalnie sobie HS-a wykastujesz. A jedyną trudność SSF-a, Solo Self-Found, to było dla mnie wykraftowanie robe'a. Boże, bo nigdy więcej. Dokładnie Enchanted Gold Blood Robe. Pierw musiałem wydropić pattern z jakichś tam mobów, co mają 3% na drop. To jeszcze w miarę okej. Niefajne było to, że one były w takiej nieciekawej miejscówce i uciążliwe były mocno, ale na szczęście tam mi się przyfarciło i dość szybko wydropiłem. Potem najgorsze, sztabkę złota. No jak nie masz miningu i dostępu do AH, no to jak to ogarnąć? Z chestów. No ile ja się musiałem skrzynek naotwierać, żeby to wydropić. Duskwood, na pamięć znam miejscówki do tej pory, gdzie te chesty mogą się zrespić. Ogólnie z profesji chyba najlepsze jest Engi i Alchemia, ale ja lubię sobie robić pod górkę i grałem z Enchantingiem, bo myślałem, że to sprytne. Nawet spoko, bo tam Wanda chciałem łatwo ogarnąć na niskich levelach i to idzie ogarnąć. To jest dobre do tego, ale po drugim wandzie już enchantingu nie ruszałem, ale ten wand to game changer na początku. No i miałem jeszcze tailoring, bo myślałem, że bardziej się przyda. No, myliłem się.
Chest to była ostatnia rzecz, którą wykraftowałem, więc obie profesje były dobre tam na niskich poziomach, im wyżej, tym mniej przydatne. Co tam jeszcze? Nie grałem z addonem Reset XP, bo uważam, że na HC to trochę za duże ułatwienie i oszukiwanie, bo o to chodzi w tym challenge'u, żeby sprawdzić swoją wiedzę i umiejętności z WoWa. A ten addon ci mówi dokładnie, gdzie masz iść. On nawet koordynaty dokładne pokazuje i pisze, co robić, jakich miejsc unikać. No trochę za dużo jak dla mnie. Też bez NPC skanera, więc oczy dookoła głowy. Parę razy elity próbowały zgankować, ale to właśnie fun w tym widziałem. Bo to fajnie podnosiło ciśnienie, jak widziałem, że wielki smok na mnie leci tam w Blasted Landsach albo w Swamp of Sorrows. Dużo oh shit batonów itemków mi zostało. Granat z disorientem i proszek na blinda czy tam sleepa. Jedyne, co wykorzystałem, to siatki z Echo Isles. Lifestone dropnął na 59 poziomie. A trinkety to jest rzadkość na wanilce, więc spoko item, szkoda, że tak późno. Użyłem go całe 5 godzin tylko. Fajno, fajno, rzadki dropek, no ale szkoda, że właśnie na jeden level tylko. HS-a przez całą grę miałem w Crossroads, blisko do wszystkiego w Hordzie, polecam. Jedynie chyba przez chwilkę tylko miałem w Gromgol, jak tam mniej więcej robiłem Stranglethorn itp. No i co tam jeszcze? Ogólnie imo hardcore to game knowledge głównie, a nie skill. No albo po prostu bardzo mało skilla w tym jest. Jedynie co, to musisz wiedzieć, jak reagować na coś, to jest jedyny skill. No ale im więcej masz właśnie wiedzy o gierce, tym łatwiej się przygotować, no bo wiesz, że idziesz w dane miejsce, to cię, no po prostu nic cię nie zaskoczy. I takie tipy, jak jesteś w hordzie, to uważaj w Barrensach, tutaj dokładnie. Jak się boisz, to nawet możesz skipnąć ten zone. Jak robisz go solo na HC, to może być ciężki, jeśli nie masz jakiegoś dużo wyższego poziomu tam. I uważaj bardzo mocno na Skull Rock. Nie idź tam jako Warlock na 10. poziomie, jak potrzebujesz Voida od razu. Zrób quest z Undercity, jest dużo łatwiejszy. Ja później tam poszedłem jakieś questy robić na wyższym poziomie i się prawie wywaliłem, a co dopiero na Voida. I to chyba tyle z takich najważniejszych. Na ostatnich levelach tylko trzeba pamiętać, że w Silithus tutaj patrol łazi, który możecie zaskoczyć, a w Plaguelandach tutaj. Więcej jakichś ważnych tipów nie mam. Miej oczy dookoła głowy i to tyle chyba, bo świadomość w otoczeniu jest najważniejsza, żeby się nie wywalić. A tak to co jeszcze mógłbym dopowiedzieć takiego leciutko ciekawego dla mnie, to na przykład na mostach linowych w Thousand Needles miałem jakiś lęk wysokości, co mnie śmieszyło. Bałem się, że spadnę i byłem mega skupiony tam. Ja nawet IRL nie mam lęku wysokości, a w grze miałem, co było, to nie wiem, za mocno się zimmersowałem. A jeszcze wielka szkoda, że w Hinterlandsach shota nie mam, gdzie najbliżej śmierci byłem. Zapomniałem, że tam są takie kotki na stealthie i te kotki to były dla mnie wtedy czerwone levele i się z 6 pulnęło. Nie 6 naraz, tylko tam dwa, potem jak uciekałem, to kolejne dwa i kolejne dwa. Ale to na jednym kombacie, że ani razu z kombatu nie wyszedłem. Wtedy uratował mnie właśnie dwa razy Sacrifice Voida i HS-ik. Ogólnie to, że pet może stankować damage na siebie, to no złoto. Tam byłem najbliżej śmierci właśnie, bliżej niż ten szocik, co teraz leci. Chociaż tu też niezłe jajca były, to aż muzyczka z Benny Hilla by pasowała. A tak to no luzy są na tym HC-ku. Najciężej jest do 20 levela, bo najmniej spelków masz, czyli mało narzędzi klasy do zaoferowania, ale im wyżej z levelem, tym łatwiej. Po 40 To już ciężko się wywalić, jeśli czegoś nie odwalisz. Jedynie trzeba uważać, żeby nie zrobić jakiegoś questa, który pula na ciebie tam, nie wiem, z 5 mobów i masz easy levelowanie. No i że to jest serwer Classic Era, na którym już się nie gra praktycznie. Tu masz screenka, jak parę dni temu, jak dobijałem 60, były w całej hordzie tylko dwie osoby online. To nie ma co tu grać na hardcore postaci, skoro nie porajduję i tak. Inna sprawa, że i tak nie chciałbym rajdować, bo na rajdach najczęściej się pada. I to nie przez swój błąd, tylko błąd kogoś innego. Więc skoro to jest koniec mojej hardkorowej przygody na tym serwerze, zostaje mi tylko jedno wyjście. Żegnaj Grzmoti XD. No to tyle, co chciałem przekazać. Jak się podobało, no to klasycznie tam YouTube'owo przypomnę, że łapka i subik, bo to mi pomaga, a ja się żegnam, elo benc. Cześć.